Jeżeli chodzi o sam Everest, to rzeczywiście, żeby w ogóle rozpocząć wspinaczkę na tą górę, trzeba pokonać bardzo skomplikowany lodowiec. Od wielu lat wspinacze nie mogą samodzielnie jakby zabezpieczać tego odcinka. Do tego jest desygnowany specjalny zespół Nepalczyków. Dopiero gdy Nepalczycy zabezpieczą taką drogę, no to inni wspinacze mogą dopiero przedostać się do obozu pierwszego. No, z tego co słyszałem, nie wiem dokładnie jaka jest sytuacja, ale jak się mogę domyślać, no to pewnie Nepalczycy mają problem, żeby w tym roku te liny poręczowe, te drabiny przez ten lodowiec położyć, co pewnie powoduje tym, że ta duża liczba klientów komercyjnych ekspedycji no jest poniekąd uwięziona w bazie i nie może rozpocząć swojej działalności.
Coraz więcej znanych osób decyduje się na wyprawy w te najwyższe góry. Takim znanym e, youtuberem jest też Jakub Patecki. Ty trochę uczestniczyłeś w jego przygotowaniach, przynajmniej był taki jeden trening na skałkach. Chciałem cię zapytać, jak w ogóle podchodzisz do jego wyprawy, jak oceniasz jego umiejętności i czego on może się spodziewać na tym Everestie?
No może się spodziewać, że będzie ciężko. Myślę, że Kuba uczciwie przygotowywał się do tej wyprawy. To nie jest tak, że on jakby wstał z kanapy i stwierdził, że wejdzie na Everest. Jest w intensywnym treningu, zresztą trenował, trenował go ten sam trener, który od lat jest odpowiedzialny za moje przygotowanie kondycyjne do wypraw. Kuba, mogę powiedzieć, że odrobił lekcję. To on się ze mną skontaktował po to, aby podpytać o patenty i poprosić mnie o pomoc w przygotowaniach, co dla mnie też jest poniekąd dowodem do tego, że poważnie do sprawy podchodzi. No na pewno będzie potrzebował szczęścia co do pogody, na pewno będzie potrzebował szczęścia co do warunków panujących na górze. Jeżeli będzie zdeterminowany, jeżeli te czynniki ułożą się po jego myśli, to myślę, że ma spore szanse wejścia na szczyt, ale no to jest alpinizm, to są góry, nic nie jest nam dane, więc no, zobaczymy, jak to się potoczy. Ja oczywiście jakby jestem zwolennikiem popularyzowania sportu, który uprawiam, tak jak ci, którzy startują na olimpiadzie, myślę, że z radością patrzą na to, że ludzie zajawiają się na bieganie. Tak dla mnie miło jest patrzeć, jak ludzie dotychczas niezwiązani z górami ulegają tej magii gór, zakochują się w nich i potrafię zrozumieć <laughs> bardzo dobrze tą chęć wchodzenia na coraz wyższe bądź też coraz trudniejsze szczyty, więc no jakby rozumiem taką chęć, kibicuję Patecowi. Najważniejsze, żeby wyprawa zakończyła się bezpiecznie, a jeżeli na dodatek uda mu się zdobyć szczyt, to tym lepiej.